Przepraszam, czy nie jest pani przypadkiem...
Atrakcją wieczoru?
Przed nami nowy serial Polsatu Zdrada. Co możesz nam powiedzieć o swojej postaci?
Paweł, prawnik, blisko 50, czyli po warunkach <laughs> i to samo imię, którego życie przewraca się do góry nogami pewnego dnia, kiedy spotyka na swojej drodze Anię Karczmarczyk, serialową Julię. No i rzeczywiście bohaterowie nasi będą musieli podjąć wiele ważnych decyzji o tym, jak poprowadzić swoje życie dalej. Ale tu nie chodzi tylko jakby o sytuację między mną a Anią, ale też o innych bohaterów, bo ta zdrada tytułowa w naszym przypadku, w przypadku naszego serialu ma bardzo wiele poziomów, tak? I myślę, że wszyscy bohaterowie będą musieli się zmierzyć z konsekwencjami swoich decyzji na różnych etapach swojego życia. Jest to taki kryminalny dramat z elementami gorącego romansu.
Ludzie cię uwielbiają, przychodzą, gratulują ci, tak?
Ten cholerny głupek zwariował. Wpakował nas w najgorsze gówno, jakie można sobie wyobrazić.
Co twojego bohatera Pawła urzeka w Julii?
Ojejku, wszystko, co powinno urzekać. Czyli to jest tak, że czasami, wiesz, miłość przychodzi tak niespodziewanie do nas. Nazywaliśmy to na planie takim piorunem. Wiesz, strzela cię piorun, sycylijski piorun i nie masz już nic do powiedzenia. Tak jakby poddajesz się temu uczuciu i właściwie to te nowe emocje przykrywają ci cały świat, ale jednak z drugiej strony masz, wiesz, wspaniałą żonę, Marieta Żukowska, wspaniałe dzieciaki, tak? Więc masz ogrom rzeczy do stracenia. Masz fajną pracę, może nie do końca legalną i robisz różne ciemne interesy i tak dalej, ale z drugiej strony jesteś dobrym człowiekiem. Więc tu jest taka mieszanka emocji i tak wiele sprzeczności wśród tych bohaterów, którzy w ostateczności są doprowadzeni do bardzo skrajnych czasami decyzji, łamiąc różne zasady i prawo w swoim życiu. Więc myślę, że to będzie bardzo trzymająca w napięciu jazda bez trzymanki.
Jeśli teraz odpuścimy, to ta sprawa nigdy się nie skończy.
Jak wyglądał twój angaż do serialu, kulisy angażu?
Casting, po prostu casting. <laughs>
A co cię przekonało, żeby w nim zagrać?
Propozycja. <clears throat> Propozycja. Ja tak naprawdę nie wiedziałem zbyt wiele. Dostałem do przeczytania parę odcinków i mi się spodobało. Mi się spodobało, spodobała mi się historia, dosyć ryzykowna do opowiedzenia, dosyć trudna, ale powiedziałem sobie, jak spadać, to z wysokiego konia, a potem też przede wszystkim no, przekonała mnie bardzo obsada, bo rzeczywiście zostali tutaj dobrani świetni aktorzy. Absolutnie miałem przyjemność współpracować właśnie z Anią Karczmarczyk, z którą się znam wiele, wiele lat, ale tak naprawdę nigdy nie graliśmy razem, a jeszcze wrzucono nas trochę na głęboką wodę, wrzucono nas od razu do łóżka, <laughs> więc mieliśmy <clears throat> Lekki stres, a potem dużo frajdy z tego, <laughs> w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Mamy Dawida Ogrodnika, cudowną Marietę Żukowską, która gra moją małżonkę, Piotrek Polk, świetny, Przemek Bluszcz, Dobromir, no mnóstwo, Mikołaj Krawczyk, naprawdę wszyscy zostali fantastycznie dobrani i stworzyliśmy naprawdę fantastyczną ekipę i taki ciepły, rodzinny plan, który się naprawdę bardzo rzadko zdarza, bo oprócz tego, że pracowaliśmy bardzo ciężko przez 3-4 miesiące, to naprawdę wszyscy się bardzo polubiliśmy i cały czas utrzymujemy ten kontakt. <clears throat> Co niedziela zapraszamy wszystkich. Gramy w piłkę nożną na Warszawiance. Jeżeli tylko może ktoś z ekipy, to zawsze się podłączamy i wspólnie kopiemy piłkę, więc to już o czymś świadczy. Pokochaliśmy się na pewno i mamy nadzieję, że nasz serial ujrzy też, że tak powiem, drugi sezon.
To koniec.
Czy ty prywatnie lubisz oglądać produkcje, seriale, filmy kryminalne?
Tak, tak, jak najbardziej. Właśnie jest ich mnóstwo, wiesz, teraz ci nie wymienię, ale ja jestem kinożercą, wiesz, i serialożercą.
A masz jakieś ulubione?
Na pewno teraz na tapecie chcę mieć Detektywa, ostatnią część z Jodie Foster, tak? Jestem bardzo ciekawy, jakim to wyszło. Kocham Fargo, uwielbiam dokumenty. Pożeram mnóstwo dokumentów, począwszy od muzycznych, biograficznych, poprzez te kryminalne, wiesz, sprawy niewyjaśnione i tak dalej. Lubię zgłębiać świat i ludzką psychikę. No to mnie zawsze gdzieś tam pociągało, więc jak najbardziej nie wyobrażam sobie życia bez dobrego serialu czy dobrego filmu. Twórca mi się ostatnio podobał bardzo na Disneyu, a słyszałem dużo takich negatywnych opinii, ale powiem ci, że szacun, naprawdę ja się wciągnąłem.
A jeszcze tak w tematyce filmowej, czy masz może ulubiony film wszechczasów albo kilka ulubionych filmów?
Tak, zawsze, zawsze. Jest moja pierwsza trójka. Chociaż ona mogłaby się zmieniać, ale tak jak z perspektywy czasu patrzę, to raczej nie. Nie wiem, które to jest pierwsze miejsce, ale na pewno Ojciec Chrzestny. Ojciec Chrzestny to jest Biblia dla mnie. Zawsze jak się zaczyna, to mówię, obejrzę tylko 5 minut, 10 minut, poczekaj chwilę, kochanie, już idę. Tu jeszcze ta jedna scena, kurczę, zostaje do końca. Oglądałem ten film, nie wiem, ze 150 razy. Polecam też świetny na Showtime <clears throat> jest serial The Offer o historii tworzenia Ojca Chrzestnego. Genialny serial, naprawdę bardzo polecam. Na pewno Tańczący z Wilkami. Film, który zrobił na mnie piorunujące wrażenie, kiedy byłem małym chłopcem. Właściwie od tego filmu, to była chyba ósma klasa, nie, pierwsza albo ósma klasa, nie pamiętam dokładnie, kiedy go zobaczyłem po raz pierwszy. Zakochałem się w kulturze Indian. Absolutnie. Od tego momentu zacząłem to zgłębiać. No i film, który przewrócił moje wnętrzności, że tak powiem, i <laughs> zupełnie inaczej od tej pory patrzę na rzeczywistość i na swoje zdrowie psychiczne.
To był Fight Club Finchera z Bradem Pittem, Edwardem Nortonem. No to jest majstersztyk. Chociaż też o dziwo jakby no nie odniósł wielkiego sukcesu w kinach, tak? Stał się kultowy dopiero po tym. No mógłbym tu ci jeszcze wymieniać, nie wiem, Blade Runnera, tak? Z Harrisonem Fordem, co mi przychodzi do głowy, co tam jeszcze. No, ojejku, no.
Czy oglądałeś Czas Krwawego Księżyca, tak a propos Indian?
Tak, oglądałem Czas Krwawego Księżyca, ja znałem tą historię, wiedziałem, o co tam chodzi.
I jak?
Słuchaj, spoko, na pewno jest o wiele lepszy niż ostatni film Scorsese, czyli Irlandczyk. Przepraszam fanów, ale no tu byłem rozczarowany trochę, tak? Ale tutaj jest naprawdę fantastyczny powrót i historia jest fajna i trzymało mnie to, że tak powiem, w napięciu do samego końca, więc mi się podobał. Nie jest to jakieś wybitne kino moim zdaniem, ale wielki szacun, no sam Scorsese, tak? Zawsze każdy film Scorsese połykam w całości, czy mi się podoba, czy nie.